Wyspy Kanaryjskie to obecnie raj dla turystów, a wcześniej miejsce barbarzyńskich działań białego człowieka. Po odkryciu tych wysp Europejczycy niemal całkowicie wytępili miejscową ludność. Wow.
Głowa, oko.
I zaraz będzie zjedzone, to pierwszy nam przygotował taki posiłek.
Tak. Taki Extreme.
A ty nie będziesz jadł?
Ja na razie nie głodny.
Bo robiłeś.
No ja sprawdzić, żyjemy.
Próbowałem.
Jak? I czego się cieszy? Idę do Huntera. O, jak rybka?
Smacznego.
Nie wiem jeszcze.
Pokaż. Zadowolony? Będziesz jadł rybę?
Spróbuję.
I dasz radę?
Nie wiem.
Kapitan mówi, że to gówno jady. No jak?
Nie są to gównojady, jadłem bardzo dobre.
Oczywiście, że nie.
Bardzo dobra ryba. Lubię cefala.
Oczywiście.
Cefal.
To jest cefal, tak?
Cefal.
Cefal, tak? Nie boimy się cefala.
Nie.
A to po co? Narzekanie? Uuu, proszę, proszę.
<laughs> Się dzieje, nie?
Proszę bardzo. Jak to mówił Krzysztof? Jedna ręka dla jachtu, druga ręka.
Dla kamery.
A trzecia ręka.
Jedna ręka i głowa dla jachtu, a reszta to możesz zrobić, co chcesz.
Patrz, jak paluchami pilnują rybę, żeby im ktoś nie zabrał. O, popatrz. Oczka. No dobra, to idę popatrzeć, co tam się dzieje i zaraz też sięgnę. Wow. Piękne, piękne. I to sobie niedawno pływało, a tu proszę bardzo, delikatnie. Ale ładnie pachnie.
Pachnie rewelacyjnie.
Rewelacyjnie pachnie.
O.
O. Muszę się trzymać, żeby nie upaść. Ale zaraz też zjem tą rybkę. Trzeba się tutaj zaprzeć, uczy się od Krzysztofa. Trzeba się odpowiednio zaprzeć i wtedy można stać.
Sprawdzamy silnik. Ale podobno jutro pożeglujemy. No to dobrze, a na razie patrzę na ten bezkres oceanu. Ale on pachnie. O, teraz troszeczkę złapało. Ale podobno to jest bardzo słaby wiatr, to jest tylko 6 węzłów. Ale jest już ciepło. Nawet powiem więcej, bardzo ciepło. Przestaje się golić. Przez kilka dni. Zobaczymy, co tam urośnie. Przyjemnie i cicho. O, jaka fala idzie. To zaczyna bujać. Stara fala, jak to mówią żeglarze. Pięknie się układa ocean. Niesamowite. Okej. Usiądziemy sobie. A to nasze deski. Obyśmy nie musieli tych naszych tratw otwierać. Tu druga tratwa. I poszła sobie dalej ta fala. Płyniemy na żaglach. I wreszcie ta cisza niesamowita. Silnik praktycznie nie pracuje. Słyszę, że pierwszy powiedział, trzeba dołożyć jeszcze żagli. Mamy dwa na razie postawione. Ciepło. Robi się ciepło. Naprawdę robi się ciepło. I co widzę? Fantastyczną rzecz. Łódź zaczyna ze mną rozmawiać. Trochę słychać klimatyzacja, ale jest cicho. Jest tu cicho. Jest tu bardzo cicho. I płyniemy. Powoluśku, ale płyniemy.
Proszę bardzo. Ale grzeje to słońce. I to miłe. Wchodzimy w strefę ciepła. Wiem, że trochę przeszkadzam, ale to przez chwilę. Historycznie będzie. Można się odciąć?
Tak, oczywiście.
Polecasz?
Na życie inny świat, Matrix.
Ale Matrix tu czy Matrix...
To jest kawior cefali. Podsolimy go, zostawimy na dzień, a jutro możemy sobie na chleb z masełką.
Ja lubię kawior.
O.
Co to?
To jest kawior.
Tyle kawioru mamy?
Tyle kawioru mamy. Jutro na śniadanku już można będzie na chleb.
O proszę. Już zrobiłeś. Nie lubisz kawioru? Bardzo dobrze, zjem twoją porcję. Patrzcie na butelkę. Cyk. Cyk. Płyniemy. O, tu piękna idzie fala. Teraz bujnie. Siup. Siup. Moje dzieci by mówiły, że jest siup, siup. I zobaczcie, cyk. O, bum. I znowu lecimy. No, lecimy. No. Tak, tak. Tutaj się buja. A tam na dole wszystko tańczy. A tu spójrzmy na nasze dzisiaj miasto Las Palmas. Polecamy, polecamy. A to nasze. Nasz przyjaciel. O, on nas zawiezie, albo popłyniemy nim do przepięknych portów. Dobra, bawię się.
A tak na poważnie, to można być zrelaksowanym, jak nie ma wojny. Jak żyje się w świecie wolnym od wojen, jak płynie się łodzią i nikt nie boi się, że zostanie zaatakowany. Można być dzięki temu zrelaksowany, bo tu ludzie się uśmiechają i nie są przerażeni tym, co gdzieś na świecie się w tej chwili dzieje. No to tyle. Pozdrawiam wszystkich z przepięknego Las Palmas. Proszę bardzo. Widok na Las Palmas. Jest chyba koniec lipca, tak dla nas, może początek sierpnia. Bo liście z drzew opadają, bo wiadomo, tutaj jest deficyt wody. Mamy Wielki Piątek. Nie czuję się tutaj kompletnie świąt. Od kolejny dzień z turystami w tle. Jestem 4, a może 5 dni w Las Palmas. Z tego codziennie wychodzę może na 2-3 godziny. I przyznam się, że czym dłużej jestem, tym mniej się mi chce już tutaj być. To są jednak miasta turystyczne, polegające na tym, że przyjeżdża wycieczkowiec, przypływa wycieczkowiec, kilka tysięcy ludzi wysiada z tego wycieczkowca, po czym wpadają do miasta nakręceni, zwiedzają, oglądają pierwszego dnia, jedzą, oczywiście piją, a następnie następnego dnia wypływają. Ile płyną na następną wyspę. No i mamy 10-15 wysp tak zwiedzonych, pięknych ileś miejsc i możemy wtedy powiedzieć, że zwiedziliśmy kawał świata. Ale popatrzcie teraz na przykład na górę.
W czym ludzie trzymają kwiaty? W jakich doniczkach? Wszędzie jest bieda. To są właśnie, tak jak mówię, miasta turystyczne, które jak już nie jest na plaży, jeżeli zgaśnie słońce, tak jak dzisiaj nie ma za specjalnie słońca, to zaczyna to wyglądać ponuro. Owszem, jak się wpadnie do restauracji i się czegoś człowiek napije, to wtedy co? To wtedy świat już jest piękniejszy. A jak się nie jest w restauracji i się czegoś człowiek nie napije, to ten świat wcale już nie jest taki ładny i taki kolorowy. A jak już słońce trochę zajdzie, to już tym bardziej już nie jest kolorowo, tylko jest ponuro. Tak jak teraz.
No war! No war! No war!